Witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki na moim kanale i zapraszam do czytania na sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sprawdzę dla Was, kochani, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Zobaczymy ogólne energie na ten miesiąc i przypominam, że czytanie jest ogólne. Ono nie będzie, kochani, rezonowało z każdym z Was, nie ma takiej opcji, jest Was bardzo dużo na kanale, więc wiadomo, nie każdy ma tę samą sytuację życiową. To, co będzie z Wami rezonowało, przyjmijcie, to, co nie, puśćcie wolno. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na nurtujące Was pytania, wykonuję czytania miesięczne, partnerskie, roczne, miłosne, na finanse, więc serdecznie zapraszam. Wykonuję też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie do działu karty społeczność, tam jest pełna oferta wraz ze zdjęciami i opisami. Przypominam, że warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas działa jak osobisty amulet. Dobrze, rybki, rybeńki. Karta z przełożenia Król Mieczy sama wyskoczyła, czyli rybki biegną po spełnienie swoich marzeń. Mężczyzna na tej karcie goni motor, żeby mu nie uciekł, tak? Żeby po prostu zdążył zrobić to, co sobie gdzieś tam zamierzył, to, co ma w swoich planach. I on już się na nic nie ogląda, on po prostu biegnie przed siebie. Biegnie przed siebie, biegnie po spełnienie swoich marzeń, być może biegnie, bo chce ocalić jakiś związek, nie chce kogoś stracić. Tutaj, kochani, przede wszystkim będzie dużo ruchu w tym miesiącu, dużo ruchu, przemieszczanie, może wyjazdy, może podróże, ale wy, kochani, będziecie dążyć do spełnienia w swoim życiu. Wy będziecie robić wszystko, żeby nie przegapić żadnej okazji, która się pojawi w waszym życiu, która przybliży was do szczęścia. Także tutaj widzę dużo działania, dużo ruchu, dużo aktywności. Jeśli chodzi, kochane rybki, o energię, z jaką wy tutaj będziecie działać w tym miesiącu, poza Królem Mieczy, macie dziewiątkę kielichów, to jest satysfakcja, zadowolenie, radość życia, takie otworzenie się na to, co przynosi los, tak? Czyli na miłość, na karierę, nowe możliwości. Także tutaj, kochane rybki, będziecie zadowolone, usatysfakcjonowane, jesteście w swojej energii kielichowej. No i to powinno Wam tutaj pomóc w spełnieniu Waszych marzeń. Zobaczmy pracę i finanse dla rybek na sierpień. Trójka pentakli to jest stabilna praca, to jest osiąganie sukcesów. Możecie liczyć na awans, podwyżkę. Jeżeli macie jakiś własny projekt, będziecie z nim wychodzić do ludzi. Tutaj widzę, że macie też wsparcie przyjaciół, macie wsparcie ludzi, którzy z Wami coś budują kreatywnego.
Mm, jesteście dla siebie po prostu tutaj dobrym teamem, tak? Każdy coś robi, każdy coś wkłada w ten projekt. Zobaczcie, ten mężczyzna trzyma makramę, tutaj kobieta ją ozdabia, a, a ta druga mm, po prostu ją tworzy, tak? Więc każdy coś wnosi mm, do projektu, żeby była jakaś wspólna całość, wspólnota. Także myślę, że ludzie będą Wam przychylni. Osoby, z którymi pracujecie, będą miały z Wami świetny kontakt. To jest dobra atmosfera w pracy. To jest przede wszystkim zaangażowanie się w projekt, no i taka miła, miła atmosfera. Macie fajnych ludzi, takich bardzo przychylnych, jest zgodnie, więc możecie liczyć na to, że ta praca przyniesie Wam też i finanse, i satysfakcję. No i widzę fajne pieniążki przy Was, także moje drogie rybki, nie dość, że macie przychylne otoczenie, to jeszcze cieszycie się po prostu tym, co tworzycie. A jeżeli coś tworzycie z pasji, z zaangażowaniem, no to to przyniesie Wam podwójną radość, satysfakcję, ale też przede wszystkim finanse, które przyjdą. No będziecie mieć takie poczucie, że no te pieniążki zostały zarobione w uczciwy sposób, że angażowaliście się w ten projekt, no i zasługujecie na sukces. Jeśli chodzi o uczucia, drogie rybki, trójka kielichów, no tu jest zadowolenie, satysfakcja, jakaś fajna impreza w gronie znajomych. Wy się będziecie otwierać, kochane rybki, na, na znajomości, na ludzi. Jeżeli jesteście samotni, jesteście singlami, możecie kogoś poznać na jakiejś fajnej imprezie. To może być domówka, to może być jakieś przyjęcie, ale tutaj osoby na tej karcie, zobaczcie, cieszą się swoim towarzystwem. Tutaj przede wszystkim jest no, fajne takie flow. Macie wsparcie właśnie, tak jak mówię, otoczenia. Ludzie będą Wam bardzo sprzyjać i wyruszacie po zadowolenie, po szczęście. No piękne rybki macie karty. Osoby, które są w związkach, no to tutaj być może będziecie coś świętować, być może będziecie cieszyć się sobą, będziecie spędzać czas ze znajomymi, być może jakieś grille, albo wyjedziecie gdzieś pod namioty, nad morze. No to jest takie fajne spędzanie czasu, tak? No ale jeżeli chodzi o relacje partnerskie, no trójka kielichów akurat w tej talii mówi o zadowoleniu, o spełnieniu, o takim szczęściu, o radości. Zapytajmy o osobę, która jest przy Was, bądź która się pojawi, o Wasze ogólne relacje tutaj. No paź mieczy, tu są szczere rozmowy, to jest otwarcie się na coś nowego. Tutaj macie osobę, z którą jest takie fajne połączenie. Będziecie dużo ze sobą rozmawiać na temat Waszej wspólnej przyszłości. Możecie też rozmawiać o dzieciach, ponieważ pazie w tarocie to dzieci. Jakieś nowe pomysły, nowe idee, być może ze swoim partnerem, partnerką stworzycie jakiś nowy projekt, Otworzycie nowy biznes, tak? No tutaj macie wsparcie, jeśli chodzi właśnie o waszą drugą połówkę. Jeżeli jesteście rybki samotne, tutaj pojawi się ktoś bardzo taki elokwentny, ktoś mądry życiowo, zaradny. Być może ta osoba prowadzi własną firmę, ale też tutaj widzę kogoś poznanego w pracy albo na jakichś szkoleniach, kursach doszkalających, tego typu sytuacje. I karta maga, zobaczcie jak pięknie. Tu jest czas działania, kochane rybki. Otwierajcie się na to, co Wam przynosi los. Teraz po tej pełni w Koziorożcu to jest dobra szansa, dobry czas na uziemienie się. Także mm, tu macie szansę spotkać kogoś bardzo y, kreatywnego, y, ktoś będzie o Was mocno zabiegał, y, nie odpuści Was sobie. Y, także jeżeli kogoś poznałyście wcześniej bądź poznacie, to ta osoba będzie bardzo mocno o Was zabiegała. Y, to będzie ktoś kreatywny, kto też może mieć podobne pasje do Was. No i możecie wspólnie coś stworzyć, możecie wspólnie coś kreatywnego zacząć działać ze sobą. To jest takie spędzanie czasu razem w miłej atmosferze. No bardzo ładne karty, kochane rybki. Spójrzmy na zdrowie na sierpień dla Was. Oczywiście tarot, kochani, nie jest lekarzem, pamiętajcie o tym. Zawsze trzeba zrobić badania u lekarza. Tutaj mamy kartę umiarkowania. W karcie umiarkowania można wyróżnić choroby polegające na problemach z nogami, z chodzeniem, stawem biodrowym. Także tutaj, jeżeli będą jakieś tego typu problemy albo na przykład jakieś utykanie, no uważajcie po prostu, tak, żeby sobie gdzieś jakiejś krzywdy nie wyrządzić. Natomiast to nie jest zła karta, tutaj większych problemów zdrowotnych nie widać. Hmm, aczkolwiek mówię, jest Was bardzo dużo na kanale, każdy ma inną sytuację życiową, także trzeba to dopasować do siebie. Dobrze. E, moje kochane rybki, e, jeśli chodzi o podróże, karta diabła, tu coś będzie bardzo kuszącego, mogą pojawić się kuszące oferty, na przykład last minute, albo jakiegoś gdzieś fajnego wyjazdu, tylko uważajcie, kochane rybki, tu trzeba wszystko sprawdzić, na przykład czy nie będą odwołane loty w tym czasie. Sprawdzajcie zawsze, zanim wykupicie wycieczkę, jak wygląda obecna sytuacja na świecie, no bo w ostatnim czasie, jak zauważyliście, dużo lotów jest odwoływanych. Sprawdzajcie też samochód przed wyjazdem, zróbcie sobie po prostu przegląd, wymieńcie oleje, tak, żeby to wszystko było ogarnięte, żeby później nie było niespodzianek, tak? Miejcie zawsze koło zapasowe przy sobie. No, tego już Wam nie trzeba powtarzać, ale warto czasami po prostu przypomnieć. Myślę, że podróże będą bardzo fajne. Niektóre rybki w podróży mogą poznać koziorożca. Tu będzie taka chemia, namiętność, być może od razu się zacznie od romansu, ale też jeżeli wyjeżdżacie ze swoimi partnerami, partnerkami, no to tutaj będzie, kochani, ogień, będzie ogień, będzie namiętność. No i możecie się w sobie zadłużyć po prostu.
Zobaczmy z otoczenia, co do Was jeszcze przychodzi, rybki. Karta gwiazdy, no spełnienie marzeń. Może macie jakiegoś wodnika, który Was będzie wspierał w tym miesiącu, ale tu jest spełnienie jakiegoś marzenia. Tu jest, kochani, takie oddanie się przyjemnościom, oddanie się pasji, duża kreatywność, także rybki będziecie tutaj dostrzeżone przez otoczenie. Jeżeli na przykład działacie w branży artystycznej, no to tutaj będziecie na piedestale, będziecie grały pierwszą, e, główną, najważniejszą rolę. Ludzie Wam będą sprzyjać, ludzie Was będą podziwiać, będziecie dla nich idolem. Może macie jakieś konta w internecie, nie wiem, na YouTubie, na TikToku, może działacie gdzieś po prostu kreatywnie, albo tworzycie jakąś na przykład biżuterię, fotografię, coś kreatywnego, no to tutaj zostaniecie dostrzeżeni, kochani. Tutaj bez wątpienia zaczniecie spełniać swoje marzenia, macie ludzi sprzyjających, macie sprzyjające otoczenie, także to jest bardzo dobre dla Was. Jeśli chodzi, kochani, o kartę rady dla Was na ten miesiąc, o głupiec. Kochani, korzystajcie z przyjemności, otwórzcie się na to, co przynosi Wam życie. Tu są też jakieś nowe początki, czas działania, kreatywności. Ja w ogóle widzę bardzo sprawy zawodowe dla Was, rybki, w tym miesiącu, jakby miały ruszyć z miejsca. Ludzie będą wam dopi- Was dopingować, będą Was wspierać. Tutaj widzę, że możecie faktycznie działać na takim większym polu. Widzę dużo kreatywności, dużo artyz- artyzmu, więc jeżeli jesteście rybkami, które pracują artystycznie, no to faktycznie rybeńki macie dobry czas na to, żeby się pokazać do świata, do ludzi. Rybki zazwyczaj mają takie talenty właśnie twórcze, artystyczne. Niektóre z Was będą mocno się uduchawiać, możecie zająć się ezoteryką, możecie zająć się rozwijaniem właśnie tutaj talentów, jeśli chodzi o prace ręczne, robótki ręczne, tak jak niektórzy robią makramę, biżuterię, ale też, tak jak mówię, niektóre rybki zechcą właśnie pracować z tarotem, z runami, z duchowością, także tutaj będziecie się tym bardzo mocno interesować. To jest też otworzenie się na nowy związek, nową relację. Jeżeli kogoś poznałyście teraz albo poznacie, to ta osoba może być po prostu dla Was przeznaczona, to może być ktoś, kto był dla Was odgórnie pisany, bo tu jest spełnienie marzeń, tu jest w ogóle takie wspólne spędzanie czasu. Widzę dużo dobrej energii wokół Was, bo Wy rybki jak uczuciowo jesteście spełnione, to zaczynacie na każdym innym polu bardzo dobrze działać, funkcjonować. No i widzę, że spełnienie uczuciowe w tym miesiącu do Was przychodzi. Macie bardzo pozytywny rozkład kart na ten miesiąc, więc myślę, że to Wam doda dodatkowego poweru, to Was będzie dopingować. No i fajnie, że macie ludzi takich sprzyjających. Nie widzę tutaj osoby, które mogłyby manipulować lub chcieć wywierać na Was jakiś wpływ. Jedynie wkradł się ten diabełek, ale on taki malusieńki pomiędzy tymi wszystkimi pozytywnymi kartami nie powinien mieć jakiegoś większego znaczenia. On może mówić po prostu o romansie, o O takim spędzaniu czasu razem właśnie ze swoją drugą połówką, ale że po prostu będzie ogień. I to jest bardzo dobre, tak? Bo w związku jest potrzebna harmonia, e, taka pewność, szczerość, ale też ten ogień, tak, kochani? O tym ogniu nie, zap- nie, nie zapominajcie, bo to jest tak jak z kominkiem, żeby ogień się palił, to trzeba dokładać do tego kominka, tak? Więc tutaj starajcie się doceniać partnera, partnerkę, starajcie się spędzać czas razem, dużo ze sobą przebywajcie, rozmawiajcie, no i przede wszystkim też zauważajcie potrzeby drugiej osoby, tak? Wiadomo, że wy rybki zawsze dajecie z siebie sto pięćdziesiąt procent, ale tutaj w tym przypadku, jeżeli jest ktoś, kto o Was dba, no to faktycznie warto. Jeżeli jest tak, że tylko dajecie, a nic nie otrzymujecie w zamian, no to wiadomo, że trzeba to zrównoważyć, chociaż w tym miesiącu widzę równowagę w dawaniu i braniu, widzę tą kartę umiarkowania, która była na zdrówku, ale też ogólnie tutaj w całym przekazie widzę, że macie szansę w końcu na taki spokój psychiczny, spokój ducha. Poprzednie miesiące były dla Was bardzo trudne, kochane rybki, bardzo trudne. No ten układ planet też dużo namieszał, były zawirowania, ale myślę, że w sierpniu w końcu ruszycie do przodu, w końcu zauważycie nowe możliwości i to, że faktycznie trzeba się na to otworzyć, a nie siedzieć w domu w jakimś marazmie, mając stany depresyjne. Także tutaj po pełni koziorożca właśnie trzynastego lipca mm, otwierają się rybki na nowości i w sierpniu będziecie to kontynuować. Mam wrażenie, że już druga połowa lipca będzie satysfakcjonująca. Ja to czytanie robię dzisiaj trzynastego lipca podczas pełni, więc kochani, od dzisiaj te energie zaczynają ruszać do przodu. Ja widzę, że dla Was otwiera się dużo nowych możliwości, także kochani, korzystajcie z tych energii, bo druga połowa roku zapowiada się naprawdę fantastycznie i mam nadzieję, że nie przegapicie niczego, co się pojawi w Waszym życiu. Jakie jest ostrzeżenie od kart? Szóstka kielichów, dokładnie, kochani. Nie przegapcie swojej bratniej duszy, która może pojawić się na Waszej drodze. Doceniajcie rodzinę, doceniajcie tych najbliższych, którzy są wokół Was, tak? Osoby, które Was wspierają, dopingują, które zawsze są przy Was, zawsze gdy ich potrzebujecie, bo prawdziwych przyjaciół poznajecie właśnie wtedy, kiedy oni w najgor- najgorszych chwilach Waszego życia są przy Was, nie zostawiają Was, nie opuszczają, macie nieustanny kontakt. Te osoby są dla Was najważniejsze, także doceniajcie osoby, które naprawdę mm, troszczą się o Was, które o Was dbają, tak, starają się. I przede wszystkim nie zawracajcie sobie głowy kimś, kto się pojawia tylko gdy okoliczności są dla niego sprzyjające, gdy on sam potrzebuje pomocy, ale nie daje nic od siebie. Także tutaj rybki, taki przekaz od kart. Wspaniały miesiąc przed Wami. Ja trzymam mocno kciuki, życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. No i mam nadzieję, że wykorzystacie te pozytywne energie w bardzo dobry sposób. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku.